Mam czasami wrażenie, że jakby była jedna firma, jedna fabryka, która produkowałaby wszystkie słodycze, tylko zmieniała nazwę i tak by się nikt nie skapnął.
To jest bardzo prawdopodobne. A pamiętasz Pumbę, Adibos?
Tak, ale ja najbardziej lubiłem Adibasy.
No, Adibasy były. I dzisiaj trochę idziemy w tym tonie. Wy już znacie miniaturkę, więc wiecie, że...
Adibasy.
I teraz nie wiem, czy można tak nazwać, panie Sebastianie. Sami sobie stwierdziliśmy, że takie mówienie podrób...
Ja to powiem, Aldi leci w kulki, tak mi się po prostu wydaje, bo ma takie zamienniki, które są praktycznie 1 do 1, że człowiek na to patrzy i mówi nie.
Aha, ty coś wiesz. Ale na razie mówimy tylko o szacie graficznej, bo po to mamy te oto oksy.
Oczywiście, oczywiście.
Będziemy sobie to rozcinać, wsadzać do ryjków, się karmić i będziemy stwierdzać, które lepsze, tak?
Ale bierzemy na pierwszy strzał taki gwóźdź, taki wow, czy taki delikates?
Nie. Jak, masz ten gwóźdź?
Mam gwóźdź.
Odłóż go na koniec.
Czyli delikates, czyli coś, co też spotykacie na co dzień w Lidlu. Aldi zrobił tak samo, czyli mamy Knoppers i mamy zamiennik Krusper.
Jezus, ja wam powiem tak. Ja pierdolę, jak ja uwielbiam knopersy. Ja mógłbym żyć knopersami.
Knoppersożerca.
I mamy te...
Knusper.
Kurde.
Ty, ale z góry to taki mocna podobizna.
Tu tego, tu tego. Jest taki trochę bardziej niechlujny, wiesz? Są zajebiste. Zakładaj oksy. Daję ci pierwszy, otwieraj ryjek.
Bardzo delikatny. Myślałem, że będzie twardy, chrupiący, on jest delikatny. Ale na plus delikatny. A. O, bardzo crunchy. No ten drugi lepszy.
No dobra, dawaj mi. Tu w dowolnej kolejności. Pierwszy to była podróba, drugi oryginał.
Teraz ja ci daję, tak?
Mhm. Tani wafel. Wafel jak z wafli familijnych. To jest ten wafelek.
Ale niektórzy je lubią, nie?
W ogóle smakuje jak wafel familijny z jakąś dawką czekolady. Jestem pewien, że to podróba. O, akurat tu nie mam żadnych wątpliwości, mogę to ściągać. Wiem teraz Knoppersa.
Jak gdyby... No co, nie ma komentarza. Po prostu oryginalne Knoppery są lepsze. Ale dochodzi cena.
Cena
Krusper 3,99.
5, no.
A Knoppers też 3,99, ale tam były 3. Po złoty 30.
Złoty 30. Prawie dwukrotnie droższe.
No to jest drożej, nie? I czy byś zapłacił za to, żeby mieć mniej Knoppersa, ale smaczniejszego?
Zapłaciłbym. Tego bym nie kupował. Co, mam nie wydać złoty 30, żeby nie jeść tego, co jest pyszne?
Ale jak masz czteroosobową rodzinę, to lepiej wziąć tu, gdzie jest 5, bo jeden zjesz w samochodzie i potem każdemu dasz po jeden.
No drogę tak. Knopersy są lepsze. Nie, te podróby z Aldi się nie opłacają.
Tak. Koniec. Knoppery są lepsze.
Lećmy do następnego.
Okej.
Znowu Knoppers?
Nie. Duplo i Knusper. Ja tylko chcę powiedzieć, że nie udało mi się znaleźć Duplo w takim opakowaniu, bo też są w takim opakowaniu i wtedy byłyby jeszcze bardziej podobne.
Okej, też są. No, opakowanie opakowaniem, chodzi też o smaczek, prawda?
Na razie jest bardzo.
Ale dłuższy, ale jest trochę dłuższy, jest ciut dłuższy.
Na razie jest bardzo podobnie. Jest duplo, ale mi się chce. No ten pakowany jak czekolada. Robimy tak, panie Sebastianie. Patrzymy, co jest w środku.
Ciach.
I patrzymy, co jest w środku.
Ciach. Czy to masz identyko?
Tu więcej wafelka, ale pięknie pachną. Seba. Pachną cudownie.
To co zjadłem teraz, to smak takiej czekolady z Mikołaja. Nie najgorszej, ale nie najlepszej.
Ok?
Który to był? Powiedz, że podróba, bo jest taniej.
Drugi to podróba. Dawaj mi. Cholera, jaki delikatny. Wafel się rozpływa, ale czekolada jest słodka. A mi się wydaje, że w duplo jest bardziej taka czuć ten, orzeszki. Wiem co i to jest bardzo ważne. Drugi to był oryginał, jedynka to była podróba, wolę podróbę.
Knusper wygrał! Brawo!
Tak.
A wygrał jeszcze mocno cenowo.
Opowiadaj. Tu jest 5 batonów, a tu jest 10. Tu jest 90 gramów, tu jest 180.
To dwa razy więcej.
Dwa razy więcej.
No to Knusper kosztuje 12,99, czyli 13 zł, a Duplo 8. Różnica nie jest aż tak duża.
Nie jest, nie jest. Wbrew pozorom nie jest aż tak duża, no.
Ale no, bardziej nam zasmakował Knusper, mimo że ja naprawdę lubię Duplo. Potrójna walka. Hu, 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 hu.
Moim zdaniem wszystko będzie to samo.
Dlaczego na przykład ja też twierdzę, że Milka czy ten Milk Stitch jest zamiennikiem czy podróbką? No po prostu te czekoladki, Kinder czekoladki były no pierwsze na rynku. Ja pamiętam, że jak one były, to nikt inny nie miał takiego kształtu i takiego smaku.
Patrz, jakie małe krowy w Milce. No każda trochę inaczej wygląda, nie?
Dobra, to teraz ty pierwszy już, dobra, okej.
To ja pierwszy, dobra.
Tak, no to zaczynamy, tu ci dam.
Pyszna.
Dobra, masz tu drugaska.
Pyszna, za mało czekolady.
Okej, no ale chłopak powiedział, że pyszna.
Ta najlepsza.
Trzecia?
Trzecia najlepsza.
Czy to jest twoje definitywne słowo?
Mhm. Co było trzecia?
Kinder czekoladka.
Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Były dwie pyszne. Poprzednie. Ale Kinder czekolada zasmakowała jak Kinder niespodzianka i to czuć. Leci samolocik, leci, leci, leci.
Jak pralinka. Jakbym nie wiedział, co robimy, powiedział, że dałeś mi pralinkę.
Numer 2.
Tu już taki czekoladowy bunkier twardy. No powiem coś, za co zostanę zjechany. Będą takie komentarze, że będę musiał zniknąć z YouTube'a i przenieść się w Bieszczady. Kinder czekolada, ten drugi, bo wydaje mi się, że to był Kinder czekolada, był najgorszy.
Wow.
Bo był za słodki, poczułem tą słodycz z mleku z proszku. Szczerze mógłbyś mnie oszukać i dać dwa razy ten sam. Pierwszy i trzeci. Dla mnie są delikatne pralinki. A Kinder czekolada, nie mówię, że Kinder czekolada są złe, ale dla mnie już takie za słodkie było takie, chcieli za dużo i mi nie pasuje.
Dobra, spierdzielam w Bieszczady.
Ale te produkty są smaczne. Wszystkie.
Tu nie ma jakiejś chamskiej podróby.
Komu dajesz punkt? Bo to trzeba rozdać punkty. Ja oryginałowi.
No równo, w takim razie muszę dać równo Milce i temu Milce.
No to po jednym dostaje oryginał, po jednym dostaje podróba.
Kinder czekoladki, czyli oryginal 6,79. Czekoladki Aldi 4,99. Milka 7,59. Czy one mają wszystkie tą samą gramaturę?
Milka ma niecałe... Ona już nie ma nawet 90. To Milka jest najdroższa i nie ma nawet 90?
To wybieram w takim razie Aldi.
Tak, to bym brał Aldi.
No cześć! Widziałeś już naszą książkę z najbardziej pokręconymi, najlepszymi i sprawdzonymi przepisami, do których składniki znajdziesz w każdym sklepie? To, co w ostatnich latach zrobiło na nas największe kulinarne wrażenie, jest właśnie w naszym e-booku, który kosztuje mniej niż kebab. Tak, też uważamy, że 28,50 to zacnie niska cena. Link w opisie. Dam ci zestaw trzech, ale jak zobaczysz opakowania, to powiesz nie. Mają nawet tą samą szatę graficzną, w tych samych momentach mają czerwony i brązowy, to jest to samo. Mój się ładnie otworzył, bo mam oryginalną Nutellę.
Dobra, mamy tu. O, ale ładne. Zamykaj oczy. A, jeszcze nie.
Nie, bo... Aha, no, w środku.
Ja pierdzielę, jak zarąbiście kruche.
Mieliśmy dwa U i jedno ja pierdzielę.
No.
Jakbyście nie zajrzeli.
Świetne są. Numer 1. Otwieraj buziaka.
Aha, to jest na tym. Ty twardy to ciastko. No dobra, ale krem fajny, no.
Numer 2.
Tu są naprawdę delikatne różnice. No to sama firma robi.
Numer 3.
No to jest totalnie inna. To jedno jest inna. Numer 3 najgorszy. Czyli przegrał u mnie już. Dziękuję, do widzenia. I teraz między numer 1 a 2. Jest bardzo delikatne różnice, bardzo delikatne. Ale jeśli miałbym pistolet przy głowie i ktoś by mi kazał wybrać, to jednak numer 1.
Co było numerem 3?
Nie, nie wiem, ja nigdy ich nie jadłem, szczerze mówiąc, za bardzo. Najgorsze?
Tak.
No nie, no teraz to już będę miał takie komentarze, to już ile kosztuje bilet do Bieszczad?
Dobra. Dawaj ziomek, tak karmię z moją łyżką.
Karmię, karmię! Otwieramy. Ja czekam, <laughs> a przecież ty nie widzisz bez sensu.
Czuć trochę chemii na koniec, ale taką mączkę chyba. No dobra, zobaczę.
Następne teraz, tak?
Mhm.
Okej. Amć.
Zdecydowanie mniej czekolady. No dobra, na razie nic nie mówię, bo też bardzo kruche.
No jeszcze masz trzecie, nie?
Też fajne. No, no.
Uwaga, jedziemy, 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 jedziemy.
A ja znowu, dla mnie wszystkie są bardzo podobne. Numer 1 był dla mnie najlepszy. Numer 2, 3 trochę suchy. Jeden był najlepszy.
To to.
Czyli podróba.
Tak.
A też był dobry, też był dobry.
Numer 2 miałeś Nutellę.
A numer 3 był suchy.
To nie ma znaczenia, i tak wygrały zamienniki. Nutella ciasteczka 13,99.
Jezu, jakie drogie są słodycze.
Aldi ciasteczka 7,99. Sunday Biscuits, czyli lidlowskie 5,99.
<laughs> Nie.
Tak, ja nie kłamię.
No nie, to nie ma. To bierzcie Lidla, nie? To tutaj jest przesada, nie?
<laughs> Chyba że nie ma, to możecie wskoczyć do Aldiego, ale jeśli jest Lidl, to wiecie. To...
Tak, ale i tak razem wybraliśmy podróby, tak?
Tak. To jedna różnica była miejsca, ale to i tak podróbne.
Na razie podróby prowadzą, stary.
Zaraz będzie w komentarzach, że nie czytamy składu, nie? Bo oceniamy smak. Kinder Bueno.
O Jezus, jak coś pobije, jak coś będzie podobne do Kinder Bueno, to z powrotem stanę się gruby.
<laughs> Belon.
O, też takich.
No i co?
Ej, sztaba ma 3. Trochę inaczej.
Dobra.
Muszę tak przekroić, nie widać ilości nadzienia.
Ależ proszę.
Ale mają nadzienie jakieś takie zwarte.
No lubię. No to dawaj drugie. To samo, ale krem jest słodszy. Ale nie jest słodszy na minus, ani na plus. Jest po prostu trochę słodszy.
Dobra, to dawaj mi. To na razie nic nie mów.
Dobrze. Daję ci teraz pierwsze. Tak, idzie, idzie, uwaga, tak, on długi jest.
Smaczny, ale wafelek tani. Ale fajne, orzechowe. Dawaj dwójkę.
To teraz następny, czyli dwa. O, czujecie tą podnietę?
To jest znacznie lepsze.
No i znowu się głodny zrobiłem, no.
Bardzo aromatyczne, chrupiące i czekolada taka jakby była grubiej lana, bo tryk, tak jakby pękała na zębie. Wybieram dwójkę.
Kinder Bueno.
Kinder Bueno, no lepsze było.
A dla mnie taki bardziej remisik, ale nie mam... Ale myślę, że możemy, skoro ja mówię taki bardziej remisik, a ty zdecydowanie Kinder Bueno, to ja bym dał, że jednak oryginał.
Tak? No, ale to jest trochę różnica jakby jakościowa, ale nuty wyciągniecie podobne.
Tak, jak gdyby bardzo blisko podeszli do Kinder Bueno, ale ono jeszcze w ostatnim ruchem ręki z łokcia się obroniło, moim zdaniem.
No.
To kosztuje 9,19.
107 gramów, a tu jest 105,
Mr. Choc Belona batoniki 8,99.
a tu jest 150, to połowę więcej. O ja, ale lubię. Maltesers. Malsters. Ale
<laughs> Polecieli z nazwą.
wiesz co?
To jakby było duplo i napisali dupla.
O nie. To nie wygra, nie ma szans, panie Sebastianie.
A ty nie bądź taki. O nie. Jedną literkę przerabiacie, to już zróbcie, żeby chociaż kulka wyglądała jak kulka, bo co to jest?
A tu...
To są draże.
O nie.
No nie, no to już przegraliście.
Dobra, słuchajcie, nie robimy blind testu, no bo co? No bo kurde, no poznasz w ryjku.
Dobra, ale na opakowaniu nie masz wrażenia, że tak bardziej kulki?
No może. Poznamy w ryjku, dawaj te.
No poznamy od razu, cholera.
Beznadziejna czekolada na sucharze. Bardzo słaby produkt. Nie.
Podrobiliście słowo, żeby zepsuć smak.
Mhm.
No wiecie co? Myślałem, że to jakaś walka będzie.
Aha.
A to daliście walkowera. Nie wiem, czy jest sens to próbować, ale okej.
No nie.
No nie, tutaj... A to nawet nie jest podobne.
W ogóle to chrupie jak ta czekolada Oero. Areo, ta taka na...
Tak, pompowana powietrzem, powietrzna.
A to jest dobra.
<laughs> Teraz dzień dobry!
Jesteś?
Oho.
Załóż sobie pytanie.
Do widzenia.
Dobra, daję mu numer 1, czyli uwaga. Daję mu numer 2.
Ale przyznam się szczerze, że te pierwsze to było, jakbym grał w kręgle orzechem laskowym.
Czyli że co? Że wsadziłeś palce w kulę?
Tam trafiłem strajka, a tutaj wafel dominuje w tym drugim. Tu jest waflowa mieszanka, ale nie czuję laskowego.
<laughs> Czuję laski.
Tutaj jestem na Cymbergaju, tam byłem na kręglach, lepiej.
Wygrał oryginalny Knoppers.
Brawo! To był Knoppers?
Tak.
No, okej.
Numer 2.
Nie znam tego, czy znam?
A teraz znasz?
Pum, pum.
Mhm.
O, pierwsza.
Jak rozmowa z dentystą. Wszystko w porządku? O!
Pierwszy słodycz, który do mnie trafił, to ja bym powiedział, że go nie znam. Tamta czekolada jest z zagranicy, ale to nie jest ta premium. Ktoś się naśladuje Szwajcarię.
Tak.
A druga, to już czujesz, jakbyś był w domu. Ja wiem o tym. Drewniane powłoka językowa była. Nie, takie słoje miała na sobie ta druga i to jest ze stajni Kinderki. I uważam, że zaskoczyło mnie niesamowicie pierwsza czekolada, ale nie wiem, czy niestety ten powrót do domu na autopilocie zawsze nie wskaże drugiego.
Które jest znacznie smaczniejsze?
Pierwsze.
Pierwsze to była podróba duplo, a drugie to było duplo. Lecimy numer 3. Teraz daję Krzysiowi to.
Mhm.
Uwaga, i daję trzeci.
Okej, jeszcze trzeci.
Uważam, że 2 i 3 to jest ten sam produkt. Jedynka to jest marna podróba, że jesteś na studiach i ściągasz i nawet nie potrafisz ściągać i dostajesz dwóje.
Pohamuj się, bo nas dojadą.
Nie będę się hamował. Niedobre. <laughs> Niedobre. Nieudolnie ktoś ściągał na lekcji. Słodycz siadaj 2. I za rok proszę do poprawy. A tu Kinder. Rozpływa się w ustach. Mleko w drugiej nucie. Czekolada nie zawodzi do końca jego smaku. Numer 2 dla mnie jest zwycięzcą.
Twój wygrany. No możesz sobie zerknąć.
Masz swoje kinderki.
Nie.
Tak, tak!
Nie!
Aldi zwyciężył! Aldi! Aldi winner! A wiesz, kogo zhejtowałeś tak mocno?
Kogo?
Pana Milkę.
Nie!
Mówiłem, pohamuj się!
Milka taki... O, nie, przepraszam. Milka! Come on! Ale polecieli. O, nie, tutaj Milka na dywanik. Tu ma...
No tak. Do poprawy. Mówiłeś, już się wyżyłeś na niej.
Czemu mi ściągnęliście, jak jeszcze widzę trzy rzeczy?
No zakładaj.
A, <laughs> no nie, no już za późno, bo już widziałem.
Jest fajnie.
Ja, jeszcze przede mną czeka najlepsza!
Jezu, jak już łapczywie, to już palcem.
<laughs> Widział, co jest, to chce!
Ciastko bardzo poprawne. Ten orzech laskowy, pyszny, ale oni chyba nie wierzyli w niego i mu dodali cukru. Ale dobry orzech laskowy.
Numer 2.
Tu ciastko się opiera za mocno.
O ścianę?
Mhm.
To znaczy?
Jak na dyskotece szkolnej.
Żeby się dostać do niego,
Do ciastka?
Trzeba mieć zęby.
potrzebowałem dużo siły. Po czym jak już się dostałem, to spotkałem nic. Szukałem tego grala, tego laskowego, tego wyjątkowego.
Tak.
Tu niestety pogryzione ciastko pomieszane z tą pulpą w środku zanikło. Nie spowodowało nic we mnie.
Numer 3.
I przecukrone.
Strasznie przecukrone. To jest jakiś włoski wyraz? Masz.
To jest ponton. Jestem na pontonie na wodzie.
Pana, macie takie ciastka, oglądałem taki kanał na YouTubie.
Smakują jak ponton!
Taki był jeden, że tam spotkał nic w środku, żeby mieć siłę, a drugi taki ponton.
<laughs> Nie. Nie, te ciastko, środek nacisnąłem, automatycznie rozpłynął się po ustach środek słodkości.
Czy bonton, chciałem powiedzieć.
I to był właśnie idealnie orzech laskowy z mlekiem. Ja czułem, że to było mleko w środku. W akompaniamencie bocznych ścian ciasteczkowych, które były odrobinę twardsze, ale one trzymały ten właśnie basen w środku i to powoduje, że to jest świetna egzystencja ciastka, bo to jest wylewka. To jest, wiesz, twarde ściany ciastka, to jest fundament, a tu środek oni zalali i on jeszcze tak u góry się, wiesz, jeszcze się nie zastygł i ty go gryziesz i go masz. Tak, 3 to jest perfekto.
Wybrałeś oryginał, Nutella Biscuit. Nie wiem, czy dać mu tak dużo, bo bym sobie jeszcze dziabnął.
Co chciałeś zrobić?
<laughs>
<laughs>
Szuka wyrazu. To jest jak kajak. Szybki, z małym wejściem od góry i smak masz od razu. Znasz go. Płyniesz potokiem spienionym, a to jest orzechy laskowe czekolada.
Byłeś blisko. Nie kajak, to jest wielbłąd. Jak kojarzysz, wielbłąda ma dwa garby. I te garby są uzupełnione najlepszą masą, jaką można stworzyć na ziemi.
Tak.
I to jest to. To są kamele, ale nie papierosowe. Wśród słodyczy.
Kamele.
No i tak.
Słuchajcie, i to jest wytłumaczone.
Pyszne. <laughs>
Kamele wśród słodyczy. Bardzo mi się podoba. Szeroko buzia.
Ogólne kawałki. <laughs> Minimalna różnica. Powiem wam, że smak bardzo podobny. Odrobinę wyczuwam tej sztuczności w tej czekoladzie, ale to nie przeszkadza mi, to jest marginalne. I mógłbym być z tym słodyczem też. Naprawdę jest.
W sensie, że parą, tak?
Mhm. Bardzo dobry. Bardzo.
Jak byłby twoim partnerem, jakbyś dał mu na imię?
Piękna, buena.
<laughs> A pierwszemu?
Ja nie wiem, to tam on jest bueno.
<laughs>
To jest Bruno wśród nich.
Rozumiem. Kogo wybierasz?
To była bardzo dobra rywalizacja.
Ale po imieniu, kogo wybierasz jako partnera do związku albo partnerkę?
Znaczy ex aequo bym dał.
Ej, co byś dał?
Ex aequo,
Ex aequo patronus!
Czekaj, czekaj.
bo powiem wam...
Jeszcze raz to zaklęcie. Jakie?
Ex aequo.
Egzekwo.
Ex aequo, bo tutaj podejrzewam, że cena gra rolę, a mniej bym mógł płacić. Pójdę ekonomią i wielkością. 3 miesiące dam Buenie, będę ją jadł, ale raz w miesiącu sobie pozwolę na bueno.
Czy kurwa co?
No tak jak mówię, oni są ex aequo, ale no, że jedna, dajmy jej się rozbiegać.
To jest żona, ale chciałbym mieć kochankę.
No. <laughs> To, no. Dwójka tutaj, no.
Wygrała.
Chociaż wiem, że jest podróbą, wygrała, bo cena do wielkości posiadania.
Najpierw to.
Folia. <laughs> Ale też mogę? To jest straszna czekolada z zewnątrz. Wafelek jest okej, zjadliwy. Jaki wafelek? A czekolada strasznie...
No właśnie, jaki wafelek?
Bułka tarta mogła być w środku, obojętne.
Tak, naprawdę. Dawaj rękę.
Ale czekolada mnie w ogóle nie... Ojej, straszna, nie? Czemu mniej dałeś tego?
Boże, no stój, stój. No.
No. Mogę?
Tak.
Nie wierzę, że to tak Daj mi coś.
Jakie kule!
Dzięki.
Jesteście pewni, że to jest ten sam produkt? No, tutaj jestem na wodospadach i on się powoli rozpływa po... Ojej. Tu czekolada jest niesamowita. Ona przyćmiewa te ciastko w środku, które współgra idealnie z tą polewą czekoladową. I to jest fondue w buzi.
Które wybierasz?
Oczywiście, że numer 2.
Dobra, możesz już otwierać. Słuchajcie, reasumując, to już nie są te czasy, gdzie ci, którzy produkują, nazwijmy to podrobione produkty, walą w pręta.
Mhm.
Oni wiedzą, że oni mogą walić w pręta, ale króciutko.
Mhm.
To zniknie prędzej czy później. Ale...
Ale ze wszystkich produktów tylko to powinno zniknąć z półek.
Aha.
Mhm.
Niektóre ceny były znośne, niektóre nie. Na pewno znośna jest cena na naszą książkę 28,50 jak kebab, więc wbijajcie na nią, będzie nam przemiło, bo i Krzysztof, i Sebastian, i ja. Nie dość, że poświęciliśmy czas, żeby to przetestować, napisać, to jeszcze wszystko macie odnośniki do filmów zebrane, o, pięknie okraszone. Napiszcie komentarz, czy kupujecie jakieś podróbki, które są dobre i w jakim sklepie, i my po nie pójdziemy, je przetestujemy.
No i które warto, tak.
I też sprawdzimy.
Pyszny odcinek, takich więcej. Dziękuję bardzo.